Witam Was, jestem Minecraft Kilof, a dzisiaj pokażę Wam, jak grać botem w piłkę. Wchodzimy na stronę maxf.pl, będzie w opisie. Klikać. O. Klikamy forum moda. Cześć, witam Was, jestem Minecraft Kilof.
Mod piłka.
Bota Wam podałem w poprzednim odcinku. Stworzymy sobie świat.
Pamiętam chyba, gdzie to było.
O, jest gracz. No i pokażę sobie dzisiaj piłkę dalej.
Zobaczę.
O, on lubi się bronić.
Muszę szukać, no.
Ha. Pyk. Polecam grać botem właśnie. Nie wiem dlaczego, ale polecam.
O to.
O.
I tutaj macie
Ha. No bot jest fajny, mam.
No i to trzeba kliknąć.
Zobaczcie moje statystyki.
Zaraz się takie coś pojawi.
432. Ok, to dawajcie.
W moim przypadku to będzie...
Ach. Muszę undo. Ok. No nie wiem dlaczego, ale nie da się zmienić na polski, bo to jest, jak się gra botem, to nie da się właśnie zmienić na polski.
No. I tu możecie grać.
Nie wiem dlaczego. Po prostu klikacie na kreskę taką czerwoną albo czarną, nie wiem jak to się uznaje.
No, coś innego. Tego.
Zablokuję wam zaraz. Fuck.
Już macie takie kreski.
Oj, ci niedobrze.
Klikacie na to i samo wam leci teraz.
Pyk, pyk. Oj.
Na przykład tutaj to tak samo wam ten i można szybko pisać, ale nie pamiętam jak.
Zaraz nam zablokuje. I już chyba zablokował.
W ten sposób możecie wygrać, ale
Nie, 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 nie. Chyba teraz już zablokował.
no.
Oj, mamy problem.
To ja dokończę tą partię i...
Ach, dobra.
O jest.
Weźmiemy kogoś innego, na przykład tego.
No jak najlepsze ruchy trzeba wybierać. Żeby nie przegrać, oczywiście.
Bo jest też bot. Ja go znam.
Jak ktoś chce przegrać, to niech se przegrywa, ale...
O kurczę.
Tylko jakie on ma ręki.
No.
To większe.
O
Czy wy to widzieliście?
O, się dał złapać.
Miałem szansę.
Ha! Znowu.
No dobra, to...
Pyk. Fajnie się nawet gra botem.
Mam nadzieję, że pomogłem.
Po prostu się częściej wygrywa,
Na razie, cześć.
a rzadziej przegrywa.
Bot jest zajebisty. <laughs> Bot jest fab! Fab, fab. Och, chup. I pyk. Jeszcze. Pyk. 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 No i pyk. Oj, niedobrze. No i wygrał. Zobacz, jak się nagle. O! To będzie może 10 minut trwało. Ojej, oj. Ha! Bot we bot. Ha! Ha. Ha, ha. Ha, ha. WTF, WTF. WT, WT. Widzicie? Czarne kreski, kreski i... Kim możemy tu zagrać? Stonka. Nie, nie, nie. Tworzymy sobie jakiś nowy stół. Powodzenia 9. Nie, on nie. Jest jakiś? Jest jakiś? Nie, stworzymy sobie nowy, bo tam... Co mi tam? O Jezu. O, jest jakiś Zywi. Musimy się trochę śpieszyć. Yeah. On mnie nie może wypraszać. Bot. Ha. No nie no. 1500 ranking. Nie no, bez przesady.
Grajcie! Jeżeli kogoś zobaczę, zobaczę. Dobra, już jestem i sobie zobaczyłem z takim... Ma coś tam. O nie. Nie lubię, jak ktoś mi bramkę atakuje. Jak ktoś się broni. Nie. No graj, debil. O nie no. Oh. Pyk, pyk. Jest! Jest. Ciekawe, czy będzie chciał dogrywki. No będzie. Haj, teraz nie. O. Tutaj, tutaj, tutaj. Ale go pokonałem łatwo. Tym razem też go pokonam. O ha ha ha. No, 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 no. Co będą partię, to będzie to zaraz zakończę ten odcinek. Niestety. Ha, ha, ha. Ups. Ups, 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 ups. Trochę nie, trochę gorzej mu wyszło. Ale nie ma innego wyboru. B, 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 B. Nie, tu się nie da. Na przykład tutaj. O, o. Blokuje. <laughs> I nie zablokował, bo źle. Jezu, zaraz cofnę, wiedziałem. I cofnij. Przegrał. A coś tu wykombinuję. Powiedzcie mi w komentarzach, czy mam grać na tym bocie, czy mam nie grać. Ja wolałbym grać, ale... I tak macie przecież link w opisie tu. No.
No i zaraz przegra tam tymi swoimi glutami. Ha! Tyt, tyt, tyt. Zaraz przegram, wiedziałem. Pyk, pyk, tutaj, tutaj. O nie. Tutaj, pyk. Ha, ha. Ha, ha, ha! No nie no, no zaraz. Zawał serca dostanę. Dobra, już damy się złapać. Albo po prostu przegram na czas, co mi tam? O, kto tutaj? O kurde, nie. Tutaj. No. Po prostu tak. T. O! Pyk, pyk, pyk. Zobaczcie na jego czas. Ui, ui, ui. Dobra. Pik. Ha, ha. Nie no, no, nie no, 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 nie no, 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 nie no. No, no, nie no, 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 nie no, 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 nie no, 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 nie no. No, no, nie no, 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 nie, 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 no, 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 nie, no, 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 nie no. No, nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o. Nie, o. Nie. Nie, o nie, o nie. Nie, no zaraz zablokuję bramkę i będzie dobry w końcu przegrać na czas, ale ja tu mogę jeszcze wygrać. Ha! Zobaczymy, jakie są 120. T. Nie, zaraz go kiwam, zobaczycie. No zaraz tutaj mu zablokuję tutaj, tutaj, tutaj. Albo przegram czas, albo ja tam się dostanę jakoś. O, no mówiłem! Zaraz mu zablokuję tutaj. Hi, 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 hi! No i mówiłem. Sam się zablokował.
Nie. Ha, i się sam zablokuje. Niech się lepiej podda. O, o. Nie. O nie. Ale wygrał, ja pierdzielę. Dobra, to na razie. Cześć!